Ten niewielki wizerunek, namalowany techniką olejną na desce, został zakupiony przez księżną Izabelę Czartoryską w Bazylei podczas podróży po Europie w latach tysiąc siedemset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden, kiedy księżna pozyskiwała dzieła sztuki oraz pamiątki do tworzonej przez siebie kolekcji. W Puławach y, obraz prezentowany był w domu gotyckim, o czym świadczy naniesiona na rewersie sygnatura. W owym czasie wizerunek uchodził za portret Tomasza Morusa, pędzla Hansa Holbeina. Napisy, widoczne poniżej górnej krawędzi obrazu, zostały naniesione na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku, o czym świadczy obecność bieli barytowej. W dziewiętnastym wieku powszechne było przypisywanie szesnastowiecznych portretów Hansowi Holbeinowi, co z jednej strony mogło wynikać z niedostatecznej wiedzy historyczno-artystycznej, z drugiej zaś chęci podniesienia wartości artystycznej, a także ceny obrazu. Ówcześni antykwariusze chętnie uciekali się do tego zabiegu, chcąc zachęcić kolekcjonerów, którzy z chęcią pozyskiwali portrety znanych postaci historycznych. Przed konserwacją stan techniczny obiektu był stabilny, jednak jego e, wygląd i estetyka budziły znaczne wątpliwości dotyczące autentyczności widocznej warstwy malarskiej. Powierzchnia dzieła była nierówna, silnie zabrudzona, pokryta pożółkłym werniksem, natomiast późniejsze retusze zaburzyły oryginalną kolorystykę dzieła. Przy tak znacznych ingerencjach w oryginalny wygląd obrazu nie dało się docenić kunsztu artystycznego, a także prawidłowo opisać warsztatu artystycznego mistrza i jego techniki malarskiej. Spektakularna konserwacja przeprowadzona przez Katarzynę Nowliakowicz diametralnie zmieniła wygląd obrazu. Jej celem było odzyskanie historycznego charakteru dzieła poprzez ujawnienie szesnastowiecznej warstwy malarskiej oraz jej częściowa rekonstrukcja. W osiemnastym wieku podjęto nieudolne zabiegi restauratorskie, w wyniku których forma dzieła uległa znacznemu uproszczeniu, szczególnie w partii twarzy i stroju postaci. Dzięki zabiegom dokonanym w pracowni konserwacji, poprzedzonym badaniom w laboratorium Muzeum Narodowego, udało się odkryć oryginalne tło, które pierwotnie pokryte zostało warstwą nieprzeniknionej ciemnej zieleni. Ujawniono pięknie malowane niebo, przechodzące od złamanej ochrą bieli do ciemnego błękitu w górnej partii.
Porównując obraz sprzed konserwacji z jego obecnym wyglądem, dostrzegamy również zniuansowaną czerń stroju i delikatne włoski futrzanego kołnierza odcinające się na jasnym tle. Niezwykłe było również odsłonięcie dłoni postaci. W jednej z nich mężczyzna trzyma zwój, na którym pierwotnie mogła znajdować się inskrypcja, zaś drugą opiera o parapet. Wszystkie te cechy charakterystyczne są dla niemieckiego malarstwa portretowego w szesnastym wieku, którego najwybitniejszym przedstawicielem był między innymi Lucas Cranach Starszy.